Dzień dobry, salam alejkum, witam po raz kolejny na moim kanale. Jak ostatnio mówiłam, następny filmik, czyli ten dzisiejszy, będzie niehistoryczny, a będzie o hidżabie, czyli tej chustce, którą noszą muzułmanki.
Jeden.
Według definicji, którą czytałam w internecie i też w książkach Tali Walko, tej arabskiej sadze, bo tam są objaśnienia do różnych słów takich arabskich, tam było napisane, że hidżab to jest kwadratowa chustka, która zasłania włosy i szyję, ale nie ramiona i twarz. No to tak do końca nie jest, dlatego że to nie musi być kwadratowa chustka, może być prostokątna. Czasami też są takie alamiry, to są takie, taka opaska i na nią się zakłada drugą część, taką jak komin, naciąga się na nią i to wtedy jest taka, też, to wygląda też jak chustka, tylko to jest takie wygodne, bo na pewno nie spadnie, ani się nie przesunie i szybko się zakłada. No ale hidżab to też jest, to nie jest tylko ta chustka, tak jak powiedziałam, tylko to jest strój kobiety, który według Koranu ma być skromny. Bo w Koranie jest napisane, żeby kobiety swoje zasłony narzucały na piersi, żeby skromnie spuszczały wzrok. Bo chodzi o to, żeby były, żeby zakrywały swoje ozdoby. No i tam w arabskim oryginale to jest oczywiste, że tu chodzi o, o chustkę, o, o zasłanianie włosów. Po polsku, jak, jak się tłumaczy, może trochę mniej, ale też jak mam też taki Koran, gdzie jest tłumaczenie, to jest Koran Alego, tłumaczenie Koranu i tam jest napisane, żeby zarzucać welony na piersi. No więc to tak jak można zrozumieć, że tu chodzi o tą zasłonę na włosy, która też ma zasłaniać piersi, nie tylko też szyję, nie tylko same włosy. No i też w hadisach jest powiedziane, że jak y, dziewczynka już zacznie miesiączkować, to później powinna już też się zasłaniać. No i też jest inny hadis, który mówi, że powinno się zasłaniać wszystko oprócz twarzy, dłoni i stóp.
To jest napisane w hadisach. No i też to ubranie, które muzułmanka nosi, powinno być luźne, nie obcisłe, żeby nie było tak widać kształtów ciała. Można nosić spodnie, jeżeli na przykład się dłuższą tunikę założy. No to właśnie czasem tak różne osoby pytają, czy muzułmanka może nosić spodnie. Kiedyś taka jedna siostra zakonna, ona chyba znała mnie tylko jako muzułmankę. Ja zawsze chodziłam w spódnicach, ona później zobaczyła muzułmankę w spodniach inną i w ogóle była taka zdziwiona, że ta muzułmanka nosi spodnie. No to można, tylko tak najlepiej, żeby coś dłuższego jeszcze mieć. No i nie tylko w islamie kobiety zakładają chustki, o tym zaraz powiem, ale jeszcze powiem o tym, jak ja sobie wyobrażałam wcześniej muzułmanki. Ja byłam przekonana o tym, że te biedne kobiety są zmuszane do tego, żeby zasłaniały włosy, że, że na pewno muszą zasłaniać twarz. Zasłanianie twarzy nie jest konieczne. Jest taka, są takie szkoły muzułmańskie, hambalicka na przykład. Inne, to chyba tylko ta zaleca zasłanianie twarzy. To jest zalecane, ale nie obowiązkowe. Inne szkoły mówią, że nie trzeba zasłaniać twarzy. No ale to nie jest tak, że wszystkie muzułmanki muszą zasłaniać twarz. A wielu ludzi tak myśli. Tak samo jak wiele osób myśli, że muzułmanki powinny ubierać się tylko na czarno. Tak nie jest. Kolor jest, każdy kolor jest dozwolony, jaki muzułmanka chce, tak, tak, taki kolor może założyć i tu nie ma żadnego, żadnych ograniczeń co do y, koloru ubrania. Więc jak jeszcze ja nie byłam muzułmanką, to sobie tak wyobrażałam, że te muzułmanki to muszą nosić ten hidżab, bo im mężowie każą, albo ojcowie, że muszą nosić czador, to jest takie ten, jak w Iranie się nosi taki półkolisty płat materiału, którym one się owijają, to byłam przekonana, że wszystkie muzułmanki muszą to nosić. No i jak kiedyś byłam w liceum, to moja szkoła miała podpisaną taką umowę z koledżem w Norwegii. My tam jeździliśmy do nich na tydzień, oni do nas też. No i tam poznałam muzułmankę z Egiptu, która nosiła chustkę i ta chustka bardzo mnie zaciekawiła i chciałam sobie ją przymierzyć. No i też tam ją pytałam, czy ona zasłania twarz, czy musi, czy ja bym tą chustkę mogła założyć. W końcu ona mi dała ją założyć. No i bardzo dobrze się w niej poczułam. I od tamtej pory zaczęłam interesować się islamem. I jak chodziłam do meczetu i zakładałam chustki, Na przykład chodziłam na religię albo tam na jakieś wykłady, to się bardzo dobrze czułam. Myślałam sobie, że jakby w katolicyzmie trzeba było nosić chustkę, to ja bym nie miała z tym problemu, mogłabym nosić. Więc jak zostałam muzułmanką, to mi było łatwo założyć chustkę. Ja się zawsze w chustce dobrze czułam. No i właściwie jak powiedziałam wyznanie wiary, zostałam już tą muzułmanką, to ja bardzo szybko zaczęłam chustki nosić. Trochę później zaczęłam na uczelnię nosić, bo trochę się bałam, jaka będzie reakcja moich kolegów, profesorów. No i to więc tak kilka miesięcy później to zaczęłam nosić na uniwersytet, ale tak do sklepu czy do meczetu, no to od razu. A wtedy jeszcze mieszkałam w klasztorze u sióstr franciszkanek służebnic krzyża i nie wiedziałam, jak one zareagują na ten mój hidżab. I zakładałam na zewnątrz, wychodziłam za drzwi, zakładałam. No i później, no nie przewidziałam tego, że ktoś może zobaczyć, ktoś ze znajomych, że ja ten hidżab noszę. No i tak to się wydało, że jestem muzułmanką, ale siostry podeszły do tego tak, że mają muzułmanów w szkole w Indiach, w szkołach w Indiach i w Afryce, bo są siostry, które się opiekują niewidomymi, taki mają charyzmat, więc mogłam mieszkać u nich dalej, nie było problemu. Więc jeszcze jak byłam muzułmanką, dwa lata mieszkałam, potem skończyłam studia, wyjechałam do Turcji i tutaj w Turcji nadal noszę hidżab. Ale tutaj na przykład w Turcji nie każda kobieta nosi. Część kobiet nosi, część nie. Nie ma żadnego takiego prawnego obowiązku, więc to jest tylko decyzja tej kobiety, czy ona chce nosić, czy nie. I tak powinno być, bo niestety czasami tak się w świecie muzułmańskim zdarza, że kobieta nosi ten hidżab, bo jest pod presją otoczenia, środowiska, bo wszystkie kobiety noszą, no to ona też, bo rodzina oczekuje, że ona będzie nosić. Więc, ale tak samo w Polsce jest czasami, czy w krajach europejskich na odwrót, muzułmanka by chciała nosić hidżab, a nie może, bo co powiedzą w pracy, bo rodzina. No i ja na przykład jak jechałam do domu, do mamy, no to na wakacje na przykład, no to mama się nie zgadzała, żebym nosiła chustkę. Jak chciałam kiedyś coś załatwić w urzędzie, to mama mi powiedziała, że albo zdejmę tą chustkę, albo ona nigdzie ze mną, jak nie zdejmę, ona nigdzie ze mną nie pojedzie. Więc ja byłam, mimo to, że nie chciałam jej zdejmować, byłam zmuszona, żeby pojechać bez chustki i nie czułam się z tym dobrze.
Też mam takich znajomych, którzy uważają, że ja wyzbyłam się części swojej wolności. Ale ta decyzja o założeniu hidżabu to była moja decyzja, nikt mnie do tego nie zmuszał. Nikt nade mną z kijem nie stał, żeby, nade, żeby wymuszać to, że ja mam tą chustkę zakładać. Sama tego chciałam. I gdybym nie chciała, gdybym przestała chcieć, to bym ją zdjęła. I w wielu przypadkach tak jest, że to jest wybór kobiety, że kobiety chcą się zasłaniać. I to nie jest tak, że w każdym przypadku to jest jakiś przymus. Ja nie znam muzułmanki, która by mi wprost powiedziała, ja nie chcę tego nosić, noszę, bo muszę. Nie, nigdy tego nie słyszałam. Teraz chciałam powiedzieć o tym, bo wiele osób tego nie wie, że zasłanianie włosów to nie jest tylko praktyka stosowana w islamie. Na przykład w judaizmie część Żydówek też zasłania włosy. Czytałam taką książkę Riry Mann, Córka rabina, to jest jej biografia. I ta Riva Mann wychowała się w Wielkiej Brytanii, takie prowadziła życie takiej zwykłej nastolatki. Później wyjechała do Izraela, no i została hasytką. To jest taki odłam yy, judaizmu. No i tam ona opisywała w swojej książce, że te Żydówki, które wyszły za mąż, no to albo nosiły peruki, albo nosiły chusty. No i sama Riva po, po ślubie zdecydowała się na założenie chusty. Nie nosiła peruki. No i z tego, co w tej książce przeczytałam, to jej obowiązkiem też było noszenie tej chusty w domu. I to się właśnie różni od muzułmanek, dlatego że muzułmanka nosi chustkę, w ogóle ten hidżab nosi na zewnątrz. Jak wychodzi na ulicę, jak na przykład do domu przychodzi jakiś obcy mężczyzna, który nie jest z nią spokrewniony, to wtedy, a jak jesteśmy w domu same, tylko z najbliższymi, to nie nosimy chustek. W ogóle nie musimy nosić długich spódnic, długich rękawów. Możemy nosić co chcemy. Tak kiedyś jak mnie zapytała koleżanka, czy ja śpię w tej chustce. Nie, nie śpię. Ani w niej nie śpię, ani nie biorę w niej prysznica. Tylko jak wychodzę na, na zewnątrz, to zakładam, no i do modlitwy. No bo też mamy obowiązek, kiedy się modlimy, zakładać chustkę. No i takie ubranie, żeby odsłaniało tylko dłonie i twarz.
Yy, tak, więc właśnie w judaizmie też to jest. Yy, w niektórych od, tam odłamach, nie, chyba nie we wszystkich, ale w niektórych odłamach judaizmu, że się zasłania yy, włosy. Ale też na przykład w Biblii ten gest zasłonięcia, zasłonięcia włosów oznaczał poddanie się woli Bożej, to, był, to też oznaczało pokutę, ale też, czego kiedyś nie wiedziałam, dowiedziałam się niedawno, że w Biblii też jest, była obecna praktyka zasłaniania twarzy. Na przykład kiedy Rebeka przybyła do Izaaka, Rebeka była, później została jego żoną, zobaczyła Izaaka, ale nie wiedziała, że to on, zapytała jego sługę, kim on jest. Sługa odpowiedział, że to jest jego pan i wtedy Rebeka zasłoniła twarz. Kiedy Izaak ją zobaczył, jej twarz już była zasłonięta i zaprowadził ją wtedy do namiotu Sary, swojej matki. I też, yy, nie wiem, czy pamiętacie tą historię, że Jakub, syn Izaaka, chciał się ożenić z Rachelą, córką Labana, ale Laban mu podmienił yy, swoje córki i ożenił go z Leą. Tak się zastanawiałam, dlaczego to się mu udało. I później o tym przeczytałam, że podczas ślubu te kobiety zasłaniały twarze. I tak naprawdę Jakub nie widział, z którą siostrą się żeni. I dopiero się zorientował rano, że ożenili go z Leą. Więc to tyle o judaizmie. I teraz, jak to jest w chrześcijaństwie? No wszyscy wiemy, że siostry zakonne zasłaniają włosy. I dlaczego? Dlatego, że one odsuwają się od świata, mają się modlić, podporządkować się woli Bożej, tylko się Bogu oddać. I to jest właśnie dlatego one zasłaniają włosy, ale też dlatego, że w liście świętego Pawła do Koryntian jest napisane, że jak kobieta się modli albo prorokuje, to powinna mieć zasłonięte włosy. Musi, właściwie musi mieć, bo inaczej, jak włosów nie zasłoni, to to jest dla niej hańba. I ona powinna te włosy obciąć, ogolić. W przeciwnym wypadku, jeśli ich nie zasłoni. Ja nie wiem, jakoś w kościele, jak chodziłam regularnie do kościoła, jak byłam katoliczką, jakoś nie przypominam sobie, żebym ten fragment słyszała. Dopiero później, jak już byłam muzułmanką, to to przeczytałam o tym, że tak jest napisane w liście do Koryntian świętego Pawła. No i w, dawn- w dawnych czasach, w średniowieczu, kobiety zamężne i wdowy zasłaniały włosy. Na przykład nosiły chusty, które podtrzymywała obręcz Kobiety bogate miały z cieńszych materiałów te chusty, kobiety uboższe z grubszych. U arystokratek to podtrzymywały korony yy, albo diademy chusty. Później też powstały czepce, zaczęto zakładać na głowy czepce, to jest coś podobnego. Tak właściwie nie widziałam na zdjęciu nigdy tego i jakoś tak do końca nie umiem sobie też sama wyobrazić, jak ten czepiec wygląda. Czytałam, że to jest coś takiego podobnego do toczka królowej Elżbiety. Też one były z siatkami na włosy, też te siatki noszono. Na przykład też noszono takie chusty z podwijką, czyli one były, osłaniały owal twarzy, czasami też były zarzucane na piersi i z tyłu później jeszcze nakładano drugą chustę. To też takie coś noszono. To właściwie już jest prawie bardzo podobne do hidżabu. Ale jeszcze, no wtedy noszono te, zasłaniano włosy, ale ja pamiętam jeszcze, jak moja babcia nosiła chustkę. Zawsze jak wychodziła na zewnątrz, to zakładała chustkę na głowę. Ja nigdy nie zapytałam jej, dlaczego ona to robi, bo to było dla mnie oczywiste, że ona to robi. Ja też na przykład brałam sobie jej chustki, zakładałam, bawiłam się, że jestem duża i noszę chustkę. Nawet mój brat czasami zakładał, jak byliśmy dziećmi, to się tak bawiliśmy. Ale chyba głównie ja zakładałam te chustki babci. Później jak już pamiętam, ona byłam trochę starsza, no to babcia przestała nosić, ale tak w dzieciństwie pamiętam, to ona zawsze nosiła te chustki. Chciałam jeszcze Wam dzisiaj pokazać, jak się nosi, jak zakłada się chustkę. Bo ja to noszę hidżab, moja teściowa nosi hidżab, więc Damla, siostrzenica mojego męża, o, założymy jej hidżab. Ona jest mała, jest jeszcze dzieckiem, ma sześć lat, więc takie dziewczynki małe nie noszą chustek, ale posłuży nam jako modelka. No to mamy teraz moją teściową i naszą małą modelkę. To teraz można założyć Damli hidżab. Anne Basza, to tak dam. Zaraz zobaczycie, że ja mam troszkę inaczej założony hidżab, inaczej Damla. To dlatego, że są różnie się zakłada, nie ma tak, że zawsze tak samo.
Kaldır.
W ogóle też hidżabu dotyczy moda. Był taki rok, gdzie się wkładało pod chustkę kubeczek, żeby fryzura była wyższa, albo łączyło dwa kolory chustek, więc też zależy od kraju. W Turcji tak się zakłada hidżab.
Hı hı.
Tak jak teraz mama założy Damli.
Göremedim ki gözüm yavrum, göremedim.
Nasza mała modelka trochę marudna dzisiaj jest.
Yok.
Zaraz będzie zrobiona.
Çok acıcık.
Tak przy okazji jeszcze jak zakładają tutaj chustkę, to ja powiem, że to dziękuję wszystkim, którzy wcześniej obejrzeli moje filmy i tak zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do polubień.
Bak şimdi şuraya bak. Bak.
Więc będę wdzięczna, jeżeli będziecie subskrybować mój kanał.
Öp onu öp. Öpecek mi?
Hı?
Öp öp öp.
<laughs> To jest właśnie Damla teraz w chustce.
Koşan yapalım.
Takie małe dziewczynki nigdy nie zakładają.
Komante.
Damla czkart, başörtü czkart.
Çıkartayım mı?
No to będę się z wami żegnać.
Kapandı indir hayatım.
Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli mój film.
Tamam çıkart.
Do widzenia, salam alejkum, görüşürüz.
Görüşürüz. Konuşuyor musun şimdi?